Prowadzisz już reklamy w branży ślubnej w Meta i masz nie najlepsze wyniki. Oto kilka błędów, które być może masz w swoich reklamach. Błąd numer jeden może być związany ze zbyt szerokim targetowaniem i nie chodzi tylko o geograficzny zasięg lub wiekowy, chociaż to też ma znaczenie, ale sprawdź, czy pytają się Ciebie o ofertę mężczyźni czy kobiety. Jeśli większość to kobiety, no to możesz się na nich skupić, też przekaz dostosować do nich. Błąd drugi, brak personalizacji Twojej oferty. Jeśli Twoja reklama nie pokazuje, że rozumiesz potrzeby par młodych, to może być po prostu dla nich kolejnym komunikatem, który sobie przeskrolują. Personalizuj przekaz, aby Twoja oferta była konkretna i trafiała w sedno. Błędem trzecim może być zaniedbywanie social proof, czyli społecznego dowodu słuszności Twoich usług, bo widzę, że wielu usługodawców ma sto procent pozytywnych opinii, ma mnóstwo tych opinii i w ogóle tym się nie chwali. Pokazuj to, a zbuduje to zaufanie potencjalnych klientów do Ciebie. A bez tego pary młode mogą mieć wątpliwości, czy warto współpracować z Tobą, bo reklamami trafiasz do osób, które Ciebie jeszcze nie znają.